La cena! ¡Cómetela rápido!
You hungry?
Mamy przełom października i listopada, a to oznacza, że jest ten czas w roku, kiedy wychodzą Battlefieldy, Call of Duty oraz Assassin's Creed. I to jest czwarta część tej serii, którą no, ja nie mogłem przegapić, której nie mogłem przegapić, która mi się
Now what's your plan, mate?
Find a weapon and steal a ship.
mm, umiarkowanie podobała przy zapowiedziach, ale z każdym kolejnym trailerem, z każdą wiadomością wiedziałem, że sobie jej absolutnie nie daruję. No i póki co jestem bardzo zadowolony, bo się okazuje, że nie mogę od niej się oderwać. Jest naprawdę świetnie zrobiona, jest absolutnie wielkie love w tej chwili. I to jest jedna z misji, które zaliczyłem jakiś czas temu. Sobie ją pokażemy, bo dość fajnie pokazuje zarówno klimat całości, jak i no, no, takie nowe podejście, chciałoby się powiedzieć, choć to niestety nie jest prawdą. Jest dużo misji skradania, o to chodzi mi głównie. Jest bardzo dużo misji, w której się skradamy i to jest bardzo fajne, to się bardzo Ubisoftowi chwali. Ponieważ jak wiadomo, no, tworzenie misji typowo takich walczących było bez sensu, bo w sumie... O, tutaj w ogóle jakiś bóg mi chyba wyszedł. Nie, gościu dobrze załatwi to, matko. Ostatnio zrobię to jakoś ładniej. Bo jak wiadomo, wszelkie misje... Jezu, nie przewracaj mnie, kurde, pajacu. Ym, bo jak wiadomo, wszelkie misje skradankowe można rozegrać na taki sposób właśnie też bezpośredni.
Unlucky lad.
Czyli zyskać po prostu trochę swobody w, w tym, jak chcemy to rozegrać. Teraz mi trochę nie wyszło na sam koniec zbyt dobrze, bo jakoś tak, nie wiem, miałem wrażenie, że jest jednego strażnika za dużo.
Christ, sure uneasy.
No ale już jest ok, załatwiliśmy, podnosimy nasz sprzęt.
Jesus.
I to jest taka fajna chwila, więc się nią delektujmy.
We're stealing a brig. Hey, take what you need.
Won't be a minute.
There's many prisoners held on this.
Z ciekawych rzeczy, Edward, czyli dziadek Ratona, Ketona, czyli Connora z poprzedniej części, nie jest asasynem jakoś od startu, nawet nie ma pojęcia, że istnieją takie strony jak asasyni templariusze.
So that's the idea then.
Jest absolutnie po całości piratem.
Free what men we can, then find a fast ship to flee.
A to, że ma teraz strój pirata, to jest wypadek jednej, jednej z sytuacji w trakcie gry. To, że ma strój asasyna właściwie, że ma ostrza też. No i jakby mm, zostały mu na szybko techniki asasyńskie przedstawione, bardzo szybko je sobie zaadoptował. Okazał się w nich dobry i I plan był ogólnie taki, żeby właśnie je stosować w tej chwili. Później pozna asasynów, pozna templariuszy. Jakoś się wcią- wciągnie w ten cały konflikt. Ja go tutaj jeszcze nie będę pokazywał, skupimy się na Edwardzie Kenwayu jako na piracie. I tutaj jest właśnie fajny etapik, który chciałem wam zaprezentować, a mianowicie etapy skradankowe na flocie. Na flocie, czyli kilku statkach, gdzie musimy uwalniać jeńców, którzy będą częścią naszej załogi. Będziemy się przemieszczać między tymi statkami, bardzo ładnie wyglądającymi zresztą. I postaramy się po pierwsze być trochę jakoś mm, ciszej, a po drugie zrobić ładniej i płynnie ten skradankowy etap. Jak mówię, na razie sobie całość bardzo chwalę, bo taki idea sandboxa, którym, którym pływamy sobie po większym obszarze, gdzie mamy bardzo dużo do roboty, mi się niezwykle spodobała.
For this, mate.
I mam często problem, żeby po prostu wrócić do jakichś misji głównych, bo jest tyle fajnych rzeczy do roboty, że chcę jednak to wszystko wymaksować jakoś w trakcie pierwszego przejścia. No i dobra, teraz tamten statek. O, ładny tutaj możliwości złapania się. Dobra. I teraz, żeby może już nie zdradzać się za szybko, chociaż może widzę, że to nie będzie takie łatwe. No już panowie, nie mam je tutaj. Co się rzuca w oczy podczas tych wielu misji skradankowych, to to, że wrogowie chyba zostali nieźle ogłupieni. Można tak właśnie im przebiec przed nosem. Trochę się zainteresują i zaraz wszystko zostawią. Mam wrażenie, że to trochę bardziej rygorystyczne było ostatnio. Boże. No i problemy zawsze ze spinaniem się po statkach. To jest taka niestandardowa trochę struktura, no i wychodzą różne śmieszne głupoty. Kiedy się niby gapią na mnie, niby mnie widzą, a nic nie robią takiego, co wynikałoby z obecności intruza na statku. Spróbujmy może się oddalić, tutaj nie ma jakichś takich naturalnych kryjówek asesyńskich, ani siana, ani, ani tłumu, ani nic. Jakby panowie sobie poszli, to byłoby dość fajnie. Co jest śmieszne, jeżeli widzieliście przed chwilą w walce, Edward ma dwa miecze. To jest taki niestandardowy tryb, styl walki, jeżeli chodzi o serię, ponieważ zawsze Altair i gry z Ezio to były takie, wiadomo, miecz albo jakieś takie inne ozdobniki, które mieliśmy możliwość sobie zastosować. W przypadku Connora mieliśmy już trochę inaczej. Dobra, tutaj widzę, że już zlamiłem trochę, więc zobaczymy jeszcze kawałek walki. Wyjmij miecze. Mieliśmy po pierwsze fajny system walki tomahawkiem, po drugie sama podstawowa... O, gościu upuścił bombę. Odsuńmy się od niej. Sama podstawowa walka mieczem różniła się tym, że Connor zawsze brał do ręki, do drugiej ręki jedno ze swoich ostrzy, które mógł wyciągać tak, takie mobilne było.
I wtedy już to wyglądało trochę inaczej. Mocniejszy przeciwnik, zrobimy go o tak. <laughs> Nie, nie tak. Tak się nie robi mocniejszych przeciwników. O. Dorżnąć. I oczywiście fajne łańcuchowe zabójstwa. To jest coś, co mnie strasznie kupiło dawno temu. No i bugi. Kurde, w tej grze jest od choroby bugów. To jest, są rzeczy, których nigdy nie było w poprzednich częściach, od których była wolna. I chodzi o zachowujące się dziwnie ciała, o dziwną pracę kamery, o takie duperele straszne, które się pojawiają raz na jakiś czas, a których nigdy nie było, bo asasyny zawsze brałem za takie dość dopracowane pozycje.
Come on, lads. If we're to drown today, it won't be here.
No i co ciekawe, to jest, mam wrażenie, dużo bardziej kompletna część od takich mm, pomniejszych niby projektów Brotherhooda Revelations, ponieważ jest tego naprawdę dużo, dużo zawartości, fajnie przemyślane wszystko. Nie przeszkadzajcie mi, ludzie. I mam wrażenie, że naprawdę nad tą grą pracowano gdzieś już w trakcie prac nad trójką i że to jest pełnoprawny taki fajny produkt, a nie jak Revelations, że widać było, czemuś się wspiął tutaj, nie. <laughs> Nie zrobimy chyba dzisiaj nic po cichu, bo sterowanie bywa tak nieprzyjemnie nieprecyzyjne w takich sytuacjach. I co fajne, mamy taki tryb strzelania, jego teraz nie zaprezentuję niestety, bo, bo nie ma dobrego widoku, a może teraz? Taki tryb strzelania yy, dość T P S-owy. Mamy celowanie lewym spustem, prawym strzelanie, to jest dość przyjemne. No i mamy też dużo pistoletów. Im więcej pistoletów, to jest tym więcej mm, pocisków do oddania naraz. Na razie mam dwa. Trzeba je przeładować za każdym razem. Znaczy w tej chwili mam jeden, w trakcie gry mam. W takiej mojej normalnej grze mam dwa na razie. Jest fajnych takich aktywności, dużo też Far Cry'owych, polowanie na zwierzęta, robienie sobie, yy, polepszanie sobie ekwipunku, rozbudowywanie statku. To jest naprawdę świetne rzeczy. Jeszcze takie wypłynięcie przez te, przez to morze, wypatrywanie kolejnych statków, badanie ich przez lunetę, co przewożą, co jest nam potrzebne. To są naprawdę rzeczy, które mnie absolutnie kupiły i które, mm, tak brzydko mówiąc, męczę teraz okropnie w odróżnieniu od głównego wątku, który przychodzę sobie tak leniwie. O, piękna asasyńska akcja. Tu bym wziął to cudo, bo jeszcze nim nie walczyłem. Uwolnić więźniów.
There's a brig nearby just waiting for us to take her.
Ogólnie bardzo fajnie zostało rozwinięte pływanie statkiem. Ja już wcześniej byłem jego fanem dużym podczas Assassin's Creed trzy. Z marszu zrobiłem praktycznie wszystkie dostępne misje morskie, bo dodatkowe. No i kurde, gdzie jest ten toporek? No nie ma, szkoda. To już może panu zostawimy. Przebiegniemy się tak ładnie po całym statku. Tutaj mamy haka, żeby zeskoczyć. I teraz może tam. Zejdź, zejdź, zejdź.
A nie, złap się! Boże. <laughs> Cześć panowie, co robicie? Ahoj, pomachajcie im tam. Mnie tu nie było, jakby co. Jak mówię, na razie jest wielka, wielka sympatia dla tej gry i no mam coś, co będę bardzo długo grał. Jest jeszcze ten multik, którego jedyną nowością jakąś taką ważną jest, poza settingiem oczywiście, jest to całe laboratorium, ale to są takie standardowe jakieś ustawienia, które już od dawna są w serii Halo, czy od paru odsłon w Call of Duty. No, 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 wskakuj. I czym się chyba Killzone teraz chwali, nowy. To są rzeczy, które ja osobiście uważam powinny być w każdej grze z marszu, tak samo jak split screen, czy, czy możliwość grania na tym split screenie w multi. Przełamiemy obronę. Walka ostrzami od drugiej części. Koszty. Walka jest wzięta prawie w całości z trójki, doszły parę, parę nowych zagrań, ale ogólnie jest ta taka mm, drętwość niestety całości z trzeciej części. Ogólnie to mi średnio przypadło do gustu, bo twórcy się zapatrzyli chyba trochę za bardzo na Batmany, gdzie kontrolujemy jednym przyciskiem i tu jest taki przestój między, między kontrolą a wykonaniem jakiejś reakcji na nią. Bo możemy przerzucić przeciwnika za siebie, możemy go rozbroić, możemy go skontrować i wtedy mamy taki, taką sekundę zawahania się całości, całej walki, gdzie możemy wykonać swój ruch i to jest coś, myślę, niepotrzebnego, co trochę ją spowalnia. O. Siemasz.
¡Eh, tú! ¡Alto! Esa rata está huyendo.
<laughs> Dobra, tu mi ewidentnie skradanie nie wychodzi, ale jak mówię, jest tego, jego bardzo dużo w tej odsłonie i to jest dużo lepsze, dużo fajniejsze od tego, co mieliśmy poprzednio, gdzie te misje z góry próbowały być jakieś zróżnicowane, to znaczy misje skradankowe przeplatały się z misjami rzeźniczymi typowo. Teraz, kiedy jest dużo skradankowych, mamy wybór, jak je wykonać. To jest fajne, to się absolutnie chwali.
Pues que le den. Ya lo ahorcaremos luego.
I coś, co myślę powinno być standardem w Asasynach w ogóle. Siema panowie, wstawać, co się lenicie. Jest dużo fajnych aktywności podczas pływania na morzu. No, zdobywamy surowce, żeby rozbudowywać własny statek. Mamy misje asas asasyńskie, asasynowate, zabicia kogoś, zatopienia jakiegoś statku. I odkrywanie, fa odkrywanie fajne miejscówek, ponieważ mamy w świetny sposób zaprezentowane to, co mi się wydaje od zawsze obowiązkowe w takich grach otwartych. O, jak ładnie to wyszło. Czyli takie dość jasne przedstawienie nam, ile zostało Do zaliczenia stu procent ze znajdźkami, ze wszystkim. Mamy taki ekranik pod prawym bumperem zawsze podczas y, przebywania w jakiejś lokacji. I to jest coś, co na przykład sprawiło, że takiego G T A pięć, które jest niezwykle przyjemną produkcją, no Edward, wstawaj, Boże. Jest niezwykle przyjemną produkcją, dlaczego G T A nie przejdę na maksa? Dlatego właśnie, że nie ma jakichś takich jasnych liczników, ile jeszcze znajdziek różnego rodzaju nam zostało. Dobra, przejmujemy ten statek. Kradniemy. Koledzy na pokład i próbujemy gdzieś tam odpłynąć w siną dal. Tu będzie się powoli mój, moja pokazówka kończyła, bo niestety od jakiegoś czasu spina mnie bardzo, spinają mnie limity czasowo-YouTube'owe. Ale zobaczymy sobie jeszcze kawałek przepłynięcia statkiem i dlatego w sumie tę misję wybrałem, bo jest fajna, w klimacie, z pływaniem statkiem, ze skradaniem się.
Watch on those galleons. See they don't give us trouble.
No jest bardzo spoko. Jest rozbudowane to w ogóle... Mm, Boże, wszystko jest rozbudowane. Są te folgierze, które bardzo lubiłem w poprzedniej części. Celowanie i strzelanie z armat się odbywa dwoma w końcu przyciskami, nie jednym. Rozwalić go. Jego też. Mamy beczki, Boże, wybuchające beczki rzucamy, takie miny z tyłu. Z przodu mamy te wszystkie całe liny łańcuchowe, którymi głównie rozwalamy maszty. No i mamy sztorm, bardzo ładne, bardzo widowiskowe, coś co się niezwykle udało w tej grze. No i gra oczywiście też wychodzi na konsolę nowej generacji. To był jeden z tytułów, który ja osobiście postanowiłem, no tutaj jeszcze samouczki, ja to wszystko wiem, który ja postanowiłem sobie załatwić jeszcze na tej generacji konsol, ponieważ tak, podobnie jak w przypadku Call of Duty Ghost, dostałem taką gwarancję, że odsłony next genowe i current genowe będą się różnić tylko i wyłącznie grafą, a nie jakimiś rozwiniętymi funkcjami. Boże, czterech załogantów mi sp-, mi zginęło. E, takiego faila dawno nie było. Wszystko dlatego, że płyniemy pod wiatr i są te fale. No jak mówię, to się z-, postanowiłem kupić teraz. Zaliczam teraz, jestem tego bardzo zadowolony, a takie Watch Dogsy czy inne ciekawe gry poczekają sobie na nową generację konsol. Ja wam teraz dziękuję za uwagę i po zaliczeniu dwudziestu pięciu procent całości gry, to jest chyba trąba, Boże, jaki ładny widok, całości gry mogę ją absolutnie z czystym sumieniem polecić, tak więc wpadając w trąbę powietrzną żegnam się z wami i failując na maksa, dzięki za uwagę, cześć.